Szybko usuń nagranie. Ty, ale jakim cudem myśmy kurde we trzech spadli na winnicę, a tam pusto?
No, to było dziwne. Lecę.
Fuck, jakiś ciul do mnie w powietrzu wali.
Gdzie?
Ho, ho, ho.
Zabiliśmy jednego, nie? Z graveyardzie strzela.
Macie BSP. W drugim końcu, w tamtym. Podniosłeś? Masz coś na blisko? Tam jest MP40 w tamtym końcu.
Na graveyardzie są. Kurde, za mną, za mną.
Tak. Tak. Schował się, bo go ostrzelałem. Tam pod drabinką.
Tu gościu jest. Tak. Nie mam już prawie ammo.
Na pomarańczowym.
Te wyrzuciłem obcy.
Na pomarańczowym sobie gość.
Damy radę w obcy wejść na helkę?
O kurde.
Nie damy. Helkę zeżarło. Nie mów tu jest kurwa gościu, tylko jaki kolor! Nie widziałem. Nie miałem w ogóle znaczka live'a, nie?
A.
Zamurował się claymorami. Kurwa. Jakiś szwel na spadochronie też go resło i od razu do mnie wali.
Kosza. Na graveyardzie biegają przez życie.
Z zamku ktoś właśnie z przodu wybiegł. Kurwa, ktoś właśnie spada też na ten.
No wiesz, że ktoś jest nad Łukaszem.
Tak.
A jego nie ma, czy jak?
No cały czas do was mówię, miałem wyłączone, kurwa, cisza. U mnie jest dwóch. Nie, nie idź tutaj, dwóch jest u mnie. Nie, na dole jednego powaliłem. Nie idź się tam do tej wieży mojej.
Nade mną ktoś jest.
Nie, w zamku też są.
Nie idź tam, Paweł. Marcin. Kurde, jest tam trzech gości, ty. I na górze już będą.
Pamiętaj, że ja zaraz zginę, bo mają na mnie misję.
8 sekund. Lecą goście, widzisz przed tobą? I goście tu gania. Na górze jest.
Nie wiem, czy tu nie ganiają, wiesz?
Nie jakaś banda cweli goni.
Gdzieś są u mnie.
Ale zjebałem, myślałem, że tam są drzwi. Tam na niebieskim masz opcję ludzi. Wojna na tym. Trwa. Tu na namiocie masz ludzi. I na domku. Trzy osoby.
Dobra, są tu goście pełno.
Jest wyprzedaż, także ten. To ja. Ile kosztuje? Masz 3,5.
5600. Mamy. Dobra, teraz coś rzucić też, żeby to... Tu przy bramie?
Może być.
Gdzie wy jesteście?
Tak żebyśmy...
Rzucamy to, czy idziemy do nich?
Nie wiem.
Ja do was trochę.
Prawie jestem ci w stanie na to pomóc coś. Tam na szczycie. Więcej niż jeden. Jeden trup. Na tyły poleciał. Tutaj, na murze idą na mnie. I tu ktoś spadł. Zaraz nad nami.
Idę wejść wyżej, żeby...
Fuck!
Tam coś było.
Goni mnie knój.
Ja pierdolę, tu jest gościu. Czarno zejszczane.
Nade mną był. Idzie za mną. Zabijamy.
16 sekund, 12. 2 sekundy.
Dobra, Wader jest.
Macie odnowę, czy nie?
Ja mam.
Nie, już nie ma.
Ja mam.
No właśnie.
Aha, ten jeszcze żyje.
Dobra, ja to stąd spadam, tu jest za dużo ludzi. Nie ma co tam iść.
Tak, tak. Też się strzelali na winnicy.
No, tyle czasu jest, żeby ten zrzut jeszcze wziąć, to
Nie ma, tam jest pełno ludzi, Marcin, nie wiem, jak chcesz.
jest jakiś gość.
Wiem, ja wiem o tym. Że patrzę. I sklep. Sklep, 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 ale nie mam kasy.
No masz.
Co ty gadasz?
Ja... Masz 200.
Idę na dół, zobaczymy.
Prawie macie dwa koła.
Tam jest gościu? Nie, to jest NCP.
NPC. O, obcy nazbierał. 3 koła.
No.
Chyba jesteśmy w strefie.
Idę.
Tak, zwłaszcza, że jest strefa.
Rzuć kasę. Nie wiem, gdzie trzeba.
Szybko. Gości lecą. Fioletowego.
Nalot precyzyjny masz opcję, jakby co możesz na nich puścić.
Gości na fioletowym, uważajcie.
Tam.
NPC tam jest.
Macie jakieś ammo?
Nie.
Nie mamy na ammo?
Nie.
Niestety tylko kevboxa niosę.
Gość od fioletowego pójdzie.
Fuck, myślę, że jestem w innym miejscu. Tu jest postawiony.
Gość jest na dole. Tu. No kurde, na dole, bez kewa.
Tam na plaży.
Tam jest drugi, na fioletowym. Nie mam ammo, nie mam żadnego ammo. 18. Dwie drużyny, panowie. Dwóch gości jest. Jeden jest na fioletowym. Więc uważajcie.
Oni są w jednym teamie.
I na górze jest. Tam. Nie mam ammo.
Gdzie jest tam?
Na niebiesko.
Powalone.
Nie żyje. Kolega z góry strzela.
No, przejechałem go. <laughs> Mówiłem, że nie mam ammo.
A ciężarówką biegłeś! 9 kili.